Hejka, tu Dżejdżejka, witam w drugim odcinku z gry Minecraft, ale cały świat to ocean. Moi drodzy, w poprzednim odcinku pojawiliśmy się na malutkiej wyspie, postanowiliśmy zejść na dno oceanu, znaleźliśmy tam pozostałości po jakimś statku, kilka małych skrzynek, z których udało nam się zdobyć kilka itemów, które pomogły nam przetrwać. W dzisiejszym odcinku postanowiliśmy, że wyruszymy w podróż po diamenty, ale przecież żeby wykopać diament, to potrzebne nam są żelazne itemy, których jeszcze nie mamy, więc w dzisiejszym odcinku musimy nakopać trochę żelaza, stworzyć żelazne itemy i wyruszyć w tę podróż po diamenty. Widzicie ten przycisk? Jeżeli zostawicie łapeczkę w górę, to ten przycisk zamieni się w diament. Raz, dwa, trzy. Nice! No i mamy już jeden diamencik. Jeszcze tylko kilka i będziemy mieli cały secik. Zanim jeszcze przeniesiemy się na wyspę, to zapraszam Was serdecznie do sklepu Pixie, do którego link znajdziecie w pierwszej linijce w opisie tego filmu, po kozackie koszulki, na przykład z taką sobą, która ma dwieście I Q i z pewnością przydałaby się nam w tej serii.
Siemanko.
Siema.
Jak tam u was się spało, bo mnie trochę plecy bolą od wiosła, bo tak mi łopatkę się wcisnęło.
Siemaneczko. Twarda ta łódka, trzeba jakąś poduszkę ogarnąć. <gasps> Mam pomysł, możemy,
Niewygodnie.
Ale, ale ty, Dżejdżejka, wiesz dlaczego twarde?
możemy sobie wyłożyć...
Bo ty w, w żelaznym hełmie spałaś.
Słuchaj, słuchaj.
Głowa cię boli.
Właśnie.
Wcisło cię.
Możemy sobie ogarnąć gąbki te z pod wody i sobie wyłożyć łódeczki nimi na przykład.
Słucham!
To by było spoko.
Eee, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
A gdzie to są gąbki? Ja nic nie widzę.
No są zawsze tam pod wodą, gdzieś na dnie oceanu.
O, coś! Ale że piasek się tak zawalił?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Sprawdzę, czy to to Dżejdżejka.
To jest SpongeBob?
To nie jest gąbka. To nie gąbka.
To nie jest SpongeBob.
To nie gąbka?
To nie gąbka. Co wy myśleliście?
Ajajaj.
Dobra, to, to nie wiem. E, słuchajcie, co potrzebujemy? No jeść chyba, nie? Na
No
Oj, przydałoby
bezludnej wyspie przydałoby.
przydałoby się coś wyłowić.
się.
Mówiłam ci, żebyś złowił wieloryba, to ci się nie chciało.
To kto łowi ryby?
Nie mamy... Ty!
No, kto ma wędkę? Jest panem rybą.
Okej, ja mam wędkę.
I jest panem rybą, bo ciebie zaraz zjemy.
Okej. Łowię.
Ty powinieneś sobie najlepiej radzić tutaj na tej wodzie.
O, właśnie. No, dajesz, Farell, pokaż, co umiesz.
No.
A łowiłeś kiedyś ryby?
Nie.
A!
To świetnie ci idzie. Nie no, musisz poczekać, aż się podpłynie coś do ciebie. Poczekaj, ci powiem kiedy.
Pan Marchewka, taki wędkarz?
Musisz poczekać. No ja wędka. Pa, uwaga, płynie, płynie. Teraz!
Ło, mam to, mam! Jest!
Dobrze! Co to jest?
Rozdymka!
Coś tu
Dżejdżejka, zjedz!
Rozdymkę?
śmierdzi.
Spróbuj, spróbuj!
Od kiedy się je rozdymki?
No.
No spróbuj!
Od wczoraj!
Możesz sobie przebić żołądek tym.
Może od teraz.
Dobra.
Tutaj przydałoby się... Z czego się pozyskuje rafę koralową? Nie siekierką, nie?
E, chyba kilofem.
Kilofem. Dobra.
Właśnie, zróbmy sobie kilof, co wy na to?
Drewniany. Trzeba iść za statek zanurkować znowu.
Nie, ja już zrobiłem, co ty? Przecież drewienka mamy.
Sąd jest drewienko jeszcze?
Jest, jest. Ale mi się wydaje, że tylko jeden zrobimy kilof. Niech jedna osoba wykopie, od razu kamienne zrobimy. Szkoda drewna chyba, co?
A gdzie masz kamień? Kamień jest pewnie głęboko. Ja mogę być pierwszy.
No. Kto tam nurkował?
Z tą misją.
Do dzieła.
Dobra.
Ja się nie odzywam.
Mam najmniej życia, więc idę.
Ale poczekaj, poczekaj, Farell, poczekaj. Pamiętaj, że...
Bomba!
No nie, i poszedł.
Gdzie on poszedł?
Poszedł na dno.
Idę za nim.
I Ja zostaję, nie ma opcji.
Ale tu jest głęboko!
Ja wiem, że ty się, Szaku, boisz, wiem. Nie, nie zdążę. Nie zdążę.
Dobra, ja mam inny pomysł. Inaczej to trzeba zrobić.
Nie zdążę.
Uwaga.
To trzeba zrobić jakoś na patencie.
Na patencie, patrz, patrz jak drzwi działały. Pamiętasz w poprzednim odcinku co było?
Tak, pamiętam. Gdzie masz te drzwi, Szaku?
No właśnie teraz je zebrałem, idę do was.
A ty byłeś ze statku, wziąłeś drzwi. No spoko, spoko. No to jest dwieście I Q, okej.
Teraz wziąłem. No i trzymaj, i do dzieła, wykopiesz.
Daj.
Farell, jak ci idzie?
Elegancko.
No i gitara.
Jak ja dwieście I Q play, dobra. Epoka kamienia, szefie.
Nice, mamy to.
Mamy to, widzowie, dobra.
A ja rybki zbieram w tym czasie.
E, potrzebujemy jeszcze tak.
Też poszukam jakichś rybek.
Co potrzebujemy jeszcze w sumie? Kijki, nie? O nie, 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 nie zalewa się.
I żelazo, jak już masz kamień. Masz dziewięć?
Ale że taką fajną tutaj kopalnię zrobiłem. A jak?
Wiesz, bez kobla nie wracaj, nie?
Jestem. Siema, mordo.
Siema!
O kurde.
<laughs>
Kijki skraftowane, Dżejdżejka. Gdzie żeś była? Po drewienko?
Bo, bo mam schody jak coś. <laughs>
<laughs> To, to daj tutaj, to tutaj postaw.
Super! Trzymaj patyk!
O, tutaj postaw, będzie git.
O nie.
<laughs> Czekaj. O, tu zrobiłem J J C podest, proszę.
Ale weźcie!
Patyczki.
Ale że ta łódka jest za blisko, nie mogę postawić kolejnych schodków? O kurde, to żem postawił po chińsku.
Ale, ale w sumie dobrze jest, patrz.
Dobra, może być, Dżejdżejka jak coś wymyśli, to... Dobra, to co, jesteście gotowi?
Na co?
Jesteśmy!
Haha, ty myśl, nie wiedziałaś na co? Oj, Dżejdżejka.
No i co teraz?
Chodźcie, pokażę wam, gdzie
No nie!
Och.
zbudowałem kopalnię. Chodźcie.
Tylko nie do wody.
Czyli co, muszę zanurkować tak głęboko? I odupia.
Tak, tutaj, patrz, nie bój się, jest dosyć płytko, tu są drzwi. Tymi drzwiami wpływasz i jesteś.
<laughs> Ale płytko.
<laughs> Haha, zobacz.
Ale że taki patent?
Widziałaś? Takie kolanko pod zlewem.
Ale że tutaj normalnie masz powietrze?
Ale że farell taki łeb?
No a jak?
O kurde, ależ to się...
O nie, woda, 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 leje
Nice.
Woda.
No, no już.
się dziura! Panie pilocie, dziura w samolocie.
Dobra.
Dobra, kopmy sobie. Na spokojnie. Od razu sobie naszą bazę poszerzymy.
E, wiecie co? Tak jest, nakopmy może teraz troszeczkę tego
Woda!
Czekaj, zakopię, zakopuję, zakopuję.
ka- kamienia tak nakopmy, myślę, do sześćdziesięciu każdy, żebyśmy sobie powiększyli bazę. Co wy na to?
Dobra.
Znowu woda.
E, to Dżejdżejka zaklep ją, jak możesz.
Zaklepałam.
Żelazo widziałem!
Co?
Żelazo jest?
Patrzcie, pod tym, pod tym kamieniem jest żelazo. Teraz go wykopię, uwaga. Jest żelazo.
Jest! Tak blisko?
O nie, woda!
<laughs> Że J J K tak kopie, zaraz tu podusisz.
Nie!
Musisz uważać.
O nie! Dobra, kopię to.
No nie!
No kop, jasne. Stop, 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 znowu dziura!
Nie.
Dobra, jest.
A!
Węgiel!
Dobra.
Węgiel, żelazo!
Osiem żelaza!
Trzy!
No gdzie ja nie puszczę, to tam woda leci, a jak wykopiecie, to nic nie ma.
No bo pod wodą jesteśmy.
My wiemy, gdzie kopać.
Ma się ten węch.
A się ten ben.
Górnika.
Marchewkowe, tak jest.
Ta. Ile żelaza, gościu?
Zobacz, co się dzieje, teraz mi się w to wierzyć nie chce.
Ja nie mogę.
szesnaście żelaza.
Woda!
Aha. No to.
Dobra, Szaku przeżyje. Dobra, Szaku, bierz te żelazo i nam na razie tyle starczy. Skoro będziemy mieli już żelazo, to wystarczy teraz
Znaleźć diamenty.
znaleźć diamenty, dokładnie.
Wystarczy znaleźć diamenty.
Proste.
Teraz, moi drodzy, udamy się w bardzo głęboką otchłań. Taka będzie misja. Dawajcie do góry.
E, mogę zostać w domu?
Chodźcie.
Do góry?
Nie.
Please?
Po co?
No to super.
Dawaj, Jayka, tędy, tędy wypływamy.
No to super.
Do góry. Woohoo!
Uhu, jestem.
I leć, J J, leć!
Lecę!
Dobra, jestem.
Przeżyjecie to?
Tak.
Tak.
Dzień dobry.
A, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Okej, teraz piecyk. <laughs> Jest i wszystko.
Ja od razu poszerzę nam trochę.
Wszystko wisi w powietrzu, stary. Dżejdżejka, ja bym proponował, żebyś y, zrobiła kształt naszego domku, jak będzie wyglądał. Nadaj mu kształt.
Dobra.
O tak, to jest dobry pomysł.
Dobra, mam sześćdziesiąt bruku.
Dobra, ładnie to wygląda. I mamy osiem żelaza już!
Dobra, patrzcie, jaka teraz będzie kozacka platforma. Jak my żyjemy, widzowie. W sumie ten piasek już można rozwalić.
Skończyło.
Wypadł mnie stąd piasek, tak. Nie no, deszcz pada!
Nie martw się.
Nie wierzę w to po prostu.
Serio?
Żelazne reguły!
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Uuu. Ale że taki kilof przepiękny. Okej, Szaku, czy my mamy...
Nie masz
A, tu jest
Zobacz, ja go
drewna.
piecyk.
zgarnęłam.
Nie ma drewna. Nie ma drewna.
Chciałem być marynarzem. Chciałem mieć tatuaże.
Ty, pani marynarz, gdzie tam popłynęłaś? Chodź tutaj.
Podróżować, zwiedzać świat.
Zaraz będzie, zgubiłam się! Halo!
Dobrze, pani marynarz, y, jak to... Aha, patrz, po, poprosiłem Dżejdżejka, żeby zrobiła y, kształt naszego domku, nie?
Próbuję zaparkować! Dobra.
Ale koks, ale koks domek.
Dobra, nie? Maszyna.
Bo ukradłeś mi bruk cały.
Dobra, dobre fundamenty. Pięknie. E, Okej, czy mamy drzwiczki?
Superancko.
Nie mamy. Potrzeba tam te drzwi zdemontować i lecimy na dół, Szaku.
Wiesz co? Ja bym w ogóle drewna tego tu nakopał jeszcze. Co tu mamy?
Dobra, to chodźmy jeszcze po te drewienko. Pani J J-ko, panie Szaku. Chodźcie. Gdzie J J-ka?
Idę.
Hm? Jest J J u nas.
Tak.
J J-ka, masz hełm na głowie? Spoko.
Ma.
I tak mokro, i tak mokro. Na powierzchni deszcz pada, a trzeba i tak dać nurka, tak? To dawajcie.
Ale motywacja.
E, to, mo to może ja zrobię to tak, słuchajcie, może ja zrobię to tak.
O kurde.
<laughs> Lepszego motywatora nie znam.
Lecę jako pierwszy. Szaku, ty weź moje itki. Patrzcie, lecę tu na sam dół od razu. Bonsai! Uhu!
Bon voyage. Dżejdżejka, czekaj, my czekamy.
Ty poczekaj, J J!
A, dobra. <laughs>
J J już tam nura, daj. Lecimy.
A jakby twój kolega skoczył z mostu, to też byś skoczył?
Jestem!
No to ja właśnie bym
No
Szaku, dasz radę drugie drzwi
skoczyła.
proste, że nie.
stworzyć?
Jeszcze jedne.
Tak, byśmy postawili obok. Dobra, na lajciku. Na lajciku, jak wychodzimy do góry, mamy jeszcze trzy serduszka.
Elo.
W dół jest na styk. Jesteście gotowi na tą misję niebezpieczną? E, kilof macie? Czekajcie, kilof.
Ej, kurczę, skoczyłem za szybko.
Kilof drewniany, żelazny.
Szaku, ogarnij się, chłopie.
E, te żelazne trzymaj, ja mam twój, ja mam twój przecież.
Dobra, dawaj, dawaj.
Ja jestem gotowy. Raz, dwa, trzy, na dół!
Op!
Lecimy, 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 lecimy.
Gdzie są te drzwi?
Na sam dół?
Tak.
Nie, przegięcie, przegięcie. Dobra, jestem.
Gdzie?
Tu są kolejne. Dżejdżejka, stań sobie.
Dobra, ja obok sobie postawiłem, bo to niebezpiecznie z wami.
Dobra, jestem.
Udało się.
Okej.
Siema, J J!
Elo. Co teraz robimy?
Co tam u ciebie? Masz kilof?
Co robimy? Mam.
E, e.
Kop! Węgiel kop.
Ja zrobiłem u mnie, jak chcecie, chodźcie do mnie.
Wungiel.
Siema.
Normalnie tu jest bungiel.
Siema. J J K, ty jesteś w wodzie.
Aaaa!
Ale Dżejdżejka się tym nie przejmuje.
Umrę! Umrę!
Ile?
Dobra, żyję.
Tam jest kopalnia!
Kopalnia?
Dawaj, umrę, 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 umrę.
Chodź, lecimy.
I tam niżej, widzisz?
Na sam dół.
Tam jest obsydian.
Na sam dół.
J J, tam niżej, niżej.
Ja nie wiem gdzie! Nie wiem gdzie!
Tam, tu!
Ja się boję.
Gdzie jest panel? Pod tobą!
Tu? Tu?
<laughs>
Ale że J J K się wykrz-, wykraczy? Szpagat robisz, J J?
Dobra, ja nie wiem, ja umrę, umrę.
J J, pod siebie drzwi kładź!
Umrę!
Ginie, ginie, widzę ją.
Ale kliknij w nie! Wejdź, wejdź tam.
Dobra.
Nie, nie, no.
Brawo, brawo.
Chodź to J J K.
Ja nie, ja nie ogarniam tych drzwi. Gdzie?
Dawaj, J J K, tutaj Szaku ci podświetli ładnie, dawaj do nas.
Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie?
No na dół, na
Tu w dół, tu, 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 tu.
W dół, dobra, widzę, widzę.
dół!
Ale wziąłem te drzwi, nie wziąłem drzwi.
Ale ja nie, nie wzięłam
Wróć,
Chodź,
drzwi.
wróć się.
chodź, chodź, chodź!
Dobra, muszę wziąć te drzwi chyba najpierw, nie?
Nie, weź oddech i chodź! Zbudowałem przejście, chodźcie!
Aha, dobra.
Dawajcie!
To do Farella trzeba iść.
Śmiało, śmiało, nie bójcie się! Jest! Dawaj, J J K!
Idę.
Aaaa!
To
Dobra, jest.
No i...
dawaj!
Aaaa!
Dzień dobry.
Pięknie, udało ci się.
Boże, będę miała uraz do wody do końca życia.
To Szaku się bał pływać, a się nauczył.
No kurczę.
Żelazo. Elegancko.
Nice.
Jedno w... Nie, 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 ła! Nie schodź!
Lawa.
Dupę przypaliłem, odejdź. Ja pierdziu.
<laughs>
Smażona łyba.
To...
O!
Uwaga.
Redstone? Dobra.
O!
Patrz, lazuryt!
O!
Lazuryt, nice.
Ale że ja siekierą będę <laughs> kopała.
Ale rzecz.
Masz, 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 masz kilof.
No, dziena.
Uuu, jakoś się długo kopie. Aha, dobra. Ja żelaznego kilofu... Nie. O, co to jest? Stój lawa, stój lawa!
O, lawa!
Dobra.
Jezus!
Pułapka.
Chcecie mnie usmażyć?
No tak to jest niestety pod ziemią. Tak się dzieje.
Dobra, ale jak jest lawa, to będą diamenty przecież.
No muszą być.
Też mi się tak wydaje, stary. No w końcu by się przydały, nie? Po to tu zeszliśmy.
Dobra, ko-, ale kopy trochę w dół mi się wydaje, bo tak jak na tym poziomie kopiemy, to tak słabo chyba z diamentami.
Stój lawa, lawa, lawa! Uważaj, nie kop pod siebie, nie kop pod siebie, bo jest od razu lawa. Ja bym się, wiecie co, R- rozejrzał troszeczkę.
Dobra.
Może faktycznie tutaj pod wodą gdzieś jest na wierzchu diament, a my się tak pocimy.
Ale że mi się kończy kilof. A macie jeszcze jakiś kilof, bo mi się zepsuł już.
Mm, drewnianego pół.
O.
Proszę. To Dżejdżejka, ty może gdzieś tam kop,
Okej, ale hojny.
Ale zabrałeś, zabrałeś z powrotem.
ale uważaj na lawę, a my... A, proszę, proszę. Rzuciłem z tyłu. A my gdzieś, nie wiem, Szaku, może kurde, z tej strony kopmy.
Dobra.
Niżej, tak?
No kop, kop, tak, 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 w dół, no.
Chciałeś zejść? Lawa. Nie, no to jest przypał. Uważaj, Dżejdżejka, na lawę, nie?
Czekaj, ja, wo-, ja wodę puszczę, ja wodę puszczę.
Dobra, puść wodę.
Nie strasz mnie.
Dobra, uwaga, woda leci.
Dobra.
Ojej, tam jest lawa, tam jest lawa! Tam jest...
Czekaj, wodę ci spuszczam, wodę ci spuszczam, poczekaj.
Stój, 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 stój!
Dobra, dobra, już zakopałam.
Czemu ta woda nie leci? Hello?
Już leci, już leci. Dżejdżejka, poczekaj, bo...
Wow, diament!
Okej.
Tylko że
Gdzie?
Jak diament?
lawa go zalała!
Poczekaj, poczekaj, dobra, dobra, dobra.
Tam, pod tu, tutaj, pod tym.
Zejdź, wyskocz, wyskocz, puścimy wodę.
Pod...
Czekaj, jak to jest daleko,
Okej.
Odkop to, odkop, odkop.
głęboko.
Odkopuję, pyk.
Tamten, tamten, tamten. Pierwszy.
Tamten, tamten, tamten. Szaku, idź, ty jesteś marchewka, ty wiesz gdzie, tamten, tamten.
Ej, dobra, widzę, widzę, jest diament pode mną.
Jest diament!
Jest, jest, no, faktycznie, dobra.
No ja drewnianym kilofem go nie wykopię.
Czekaj, masz, masz kilo? Tylko że nie wpadł do lawy.
Ej, mam pół serduszka. Błagam, nie bijcie mnie, proszę was.
Uuu!
No.
Odejdź, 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 bo ma pół serducha.
Dobra, mam go kopać?
E, poczekaj, rozkop jeszcze to z boku. Dirt w ogóle jest, stary. Czemu dirta nie bierzemy?
Ej, dirta musimy zebrać, to będzie mega potrzebne.
Stary, ja dopiero skleiłem, że to jest dirt. Dżejdżejka, nie uderz go, proszę cię tylko, nie uderz Szaka.
Staram się.
To jest właśnie ta sytuacja, kiedy obok diamentów kopiemy dirta, bo uważamy, że jest pod, bardziej potrzebny. Super, normalnie.
<laughs> To jest właśnie
<laughs> Tak, no.
Diamenty obok dirta kopiemy, no super.
survival.
Tak wygląda właśnie Minecraft, gdzie w koło jest tylko i wyłącznie woda. Uważaj, lawa, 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 lawa. Dobrze, Dżejdżejka, refleks.
To jest...
Nice.
Refleks.
Poczekaj, poczekaj, bo tam jest lawa. Na bank po drugiej stronie jest lawa.
Ja od razu walę klocek. Ro- rozwalaj go, a ja walę klocek.
Jesteś tak pewny?
Stop, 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 stop. <laughs>
Dobra.
Ale dużo tych diamentów
No,
Gotowy jesteś?
jest.
jestem gotowy, no.
trzy, dwa, jeden, go.
Uuu,
Jest, mam! Mam! Diament!
Nie, nie było tu lawy, patrz, dobra.
dobrze.
Dawaj drugi.
Dobra, teraz ten.
Uuu!
Też nie ma.
Dobra, jest git. Jeszcze jeden.
I ten?
Jest!
Nie było, dobra.
Każdy ma po jednym, każdy ma po jednym.
Mamy, mamy to! Tak jest!
Nice.
No, w
Jest!
Jest.
końcu mam to!
Brawo, J J K achievement!
Jest
Pięknie.
Mam to!
achievement.
Woohoo!
E, Okej, słuchajcie, kto ma najwięcej życia?
Woohoo! Woohoo!
Co, wracamy do domku chyba, nie?
Ja mam dużo.
No tak. Mam nadzieję, że nam się uda wyjść bez tego, bez szwanku. Dasz radę! Dżejdżejka ma diamenty. Jezu, ja się boję, że ona zginie z tymi diamentami.
Łatwo.
Nie zginę.
No i po co jej dałeś te diamenty?
Nie zginę, lecę, lecę.
Dawaj, J J!
Ale...
Dawaj, dawaj, dawaj!
Woohoo!
Jest!
Jak wysoko.
Udało się w końcu!
Haha!
Pięknie.
Zwycięstwo!
Jest to.
Misja zakończona sukcesem.
Tak jest, Dżejdżejka, jesteś moim szefem od dzisiaj, nie? Masz za to rybę.
Pięknie. Złoty medal, złota rybka.
Dziena.
Złota ryba dla złotej dziewczyny, tak?
O tym tylko marzyłam przez cały czas. Byłam tak głodna.
Dobra, słuchajcie.
Nie wątpię.
<laughs>
To co, trzeba rozbudować troszeczkę jeszcze naszą wyspę o dirt. Co wy na to?
Tak, ja bym najlepiej zrobił diamentowy kilof. Co wy na to? Zgadzacie się wszyscy?
Uuu, tak jest, tak jest.
No oczywiście, bo stary, musimy przecież zbudować portal do Netheru, tak?
Dobra, biorę i kraftuję. Uwaga.
Farell tak buduje grzecznie.
Siedzi cichutko, sobie stawia.
<laughs>
Klocuszki, jest diamentowy kilof. Wsadzam go do, do skrzynki.
Dobra, pięknie, mamy to, mordeczki. Dobra robota, aha. Z czego możemy pozyskać pszenicę? A czy mamy pszenicę? Jak ją zasadzić?
E, motykę trzeba zrobić.
To dawaj, twórz motykę.
No już robię.
Siekiera motyka, Farell, Szaku.
J J K, nie kończ tego brachu.
Robię, mo robią motykę z braku laku. <laughs> Siekiera motyka.
Dobra, mam motykę.
To nie jest motyka z braku laku. A ja już wsadziłem tu węgiel?
Okej.
Dobra, pyk, pyk. Czy ma ktoś jeszcze z was iron nieprzetopiony?
Dobra, jest motyka. Nie, ale chyba jest w piecyku. Weź zobacz.
Ale
Dobrze.
Dobra, Szaku.
że my sobie chatę budujemy na środku
Zahakałeś? Zahakałeś.
Zahaka.
oceanu. Jak myślicie, czy syreny istnieją?
Zasiać.
Mm, tak.
Tak, Dżejdżejka, tak. <laughs>
<laughs>
Normalnie.
No dobra, wiem, wiem jak zrobimy.
Może...
Mam jedną mączkę kostną.
No i co? Chcesz z nią zrobić?
Eee, masz jeszcze dirta?
Jak mi śmieszy ta nazwa.
Tu jest taki tylko.
<laughs> Ta nazwa mnie dobija.
Patrzcie, mamy trawę, oby z niej poleciało ziarenko.
Mączka kostna? O!
Uwaga!
Trawa.
Dawaj. Nie!
No. To się napatrzyli.
<laughs> Nie ma trawy, nie, na, nie poleciało.
Ale możemy jeszcze znaleźć, jakiegoś statku poszukać i tam można znaleźć w skrzynce coś.
No.
Tak, na sto procent.
Także nie poddawajmy się.
Dobra. Dobra, nie poddajemy się, ale, ale to, moi kochani, już w następnym odcinku.
Titanica znajdziemy. Okej, moi drodzy, a więc to było na tyle z tego odcinka. Jeżeli jesteście ciekawi, co wydarzy się w kolejnym odcinku, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnego odcinka z tej serii. Jeszcze raz zapraszam Was do sklepu Pixie, zapraszam Was również na swojego Instagrama, grupę na Facebooku, TikToka. Wszystkie linki macie w opisie, a dzisiaj ja się już z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!